Widok z Szczecina. Ale na razie jeszcze nie jestem w Szczecinie, tylko u siebie, ponieważ chcę wam powiedzieć, o co chodzi. Otóż zaplanowałem sobie teraz wyjazd na 3 dni. Dzisiaj jadę do Szczecina, później do Koszalina, później do Gdańska i z tego wszystkiego będą vlogi. Ale dobra, teraz idę na pociąg.
What you gonna do with all that cash? I'm gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie, and then I give my boss the finger in my private jet fly by.
All people start to ask me why.
Dobra, tak więc jestem już w Szczecinie i wrażenie jest pierwsze takie, że całkiem mocno pizga wiatrem. Natomiast nie jest jakoś szczególnie ładnie, przynajmniej tutaj przy dworcu. Ale teraz idę sobie coś zjeść do najbliższej galerii, bo wada jest taka pierwsza, że nie ma galerii przy dworcu, tak więc idę sobie do najbliższej galerii coś zjeść. I przy okazji spróbuję coś nowego, tak więc idę.
What you gonna do with all that cash? I'm gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie, and then I give my boss the finger in my private jet fly by.
Postanowiłem sobie, tak jak mówiłem, spróbować coś nowego, tak więc... Chwilę, oferty jest klasyczny. Jednak nie spróbuję czegoś nowego, bo okazało się, że już nie ma oferty śniadaniowej, tylko jest klasyczna. W śniadaniowej chciałem spróbować tosta. Ale mimo tego i tak sprawdzę coś nowego, ponieważ mam tutaj paluszki serowe i chipsy ciepłe, świeże.
What you gonna do with all that cash? I'm gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie, and then I give my boss the finger in my private jet fly by.
No oczywiście nie byłbym sobą, gdybym do Saturna nie poszedł. No i ogólnie trochę słabe to. To znaczy niby jest spoko, w sensie jest tam Saturn i jakieś jedzeniowe rzeczy, natomiast co ciekawe nie ma żadnego marketu w stylu Carrefoura, Auchana czy innego, więc teraz w zasadzie nie mam gdzie nawet zwykłej wody kupić, więc teraz idę w poszukiwaniu Biedronki czy czegoś innego, żeby po prostu móc się czegoś napić, więc i szukamy tego, co tam będzie.
W Biedronce kupiłem sobie pączka. Pączek, pączek, nie ma rączek. Pączek, pączek, nie ma rączek.
Bułka, bułka, wypier...
To takie cukierasy i wodę udało mi się znaleźć Biedronkę i udało mi się te rzeczy kupić. A teraz idę w sam środek miasta, czyli w centrum, przynajmniej to jak to jest pokazywane na mapie. No i teoretycznie to jest to centrum. Dobra, ja teraz jestem w parku, natomiast zaraz idę z powrotem do kolejnego centrum handlowego, żeby po pierwsze pójść do toalety, a po drugie, żeby sobie już coś zjeść i odpocząć i ogólnie, żeby zwiedzić kolejne centrum handlowe. W ogóle ciekawostka. To centrum, do którego właśnie tutaj podszedłem, jest to centrum Samsunga. No ale jest legitna fontanna, no to legitne centrum handlowe. Już mi się podoba. No i jak na razie całkiem mi się to centrum podoba. W sensie jest naprawdę wielka fontanna, co zawsze na plus, jest RTV, jest Auchan, są wszystkie potrzebne sklepy, jest to naprawdę w pizdu duże, ale całkiem przyjemne i teraz pewnie sobie zaraz zjem pizzę. No i to było dobre. Najadłem się. A teraz zastanowię się, jeśli będzie jakiś seans akurat teraz, to może pójdę do kina. No i nie ma. Chciałem pójść na bodyguarda zawodowca, ale akurat nie ma, więc pewnie pójdę jutro w Koszalinie. A o 16 pogrzeb w Szczecinie. To była wiadomość w trybie rozkazującym. Jednak jakoś można użyć Kinecta od Xboxa. Jak na grę pudełkową w dodatku w Euro RTV AGD to naprawdę tanio. Ale mam ostatnio zgodę na Xboxie, więc niepotrzebne mi. Myślałem, żeby nie pójść teraz na rynek, ale on jest dość daleko, a za 2,5 godziny mam pociąg do Koszalina, więc teraz pewnie sobie pójdę nad Odrę, bo ona jest w miarę niedaleko, a do tego będę mieć tam po drodze, bo wzdłuż Odry jest dworzec. Bardzo jasna i oczywista informacja.
Chciałem pójść nad rzekę, a tu park. Nie no, tak na serio to jest park Żeromskiego, który akurat po prostu w jednym miejscu się styka z Odrą już. Tam jest bardzo blisko, więc przejdę sobie przez park, tak w zieleni. Żeby było trochę fajniej. No i dobra, tak w sumie już podsumowując Szczecin, bo niewiele więcej jeszcze zobaczę poza Odrą, to całkiem spoko było, nie ma tutaj dużo jakichś rzeczy, żałuję, że na rynek nie poszedłem, muszę zapamiętać, żeby nie mylić rynek z centrum. Natomiast poza tym było całkiem spoko i widzimy się prawdopodobnie jutro w Koszalinie, chociaż będę jeszcze coś gadać może tam przy Odrze, natomiast na razie tu. No to idziemy! Dobra, i niby już jestem przy Odrze, tam jest Odra, ale w zasadzie tutaj nie ma praktycznie nic do roboty, ale za to tam jest fontanna. Ale by się w zimie tutaj fajnie na sankach zjeżdżało.